Promowanie Rzeszowa poprzez promowanie działalności kulturalnej i otwieranie nowych placówek kulturalnych w Rzeszowie jest świetną formą zamanifestowania nowych pomysłów na nowoczesne miasto. Jednym z takich pomysłów było przygotowanie, uruchomienie, otwarcie i obsługa Muzeum Techniki i Militariów w Rzeszowie. Muzeum to powstało pięć lat temu z inicjatywy kilku osób, kolekcjonerów sprzętu technicznego, sprzętu militarnego, a także starego sprzętu gospodarstwa domowego. Powstała idea, aby przyciągać turystów, ale również zachęcić do zwiedzania mieszkańców na co dzień mieszkających w Rzeszowie, aby mogli odwiedzać tego typu placówkę. Muzeum Techniki i Militariów zgromadziło przez okres ostatnich pięciu lat bardzo dużą kolekcję mundurów i wyposażenia różnych polskich służb mundurowych, wojska, policji, Straży Granicznej, Straży Leśnej. I to wszystko również y, y, samochody, y, pojazdy pancerne jest prezentowane mieszkańcom miasta oraz przyjeżdżającym turystom.